Cześć, witaj na kanale Można Samemu, fajnie, że wpadłeś. Jak już tutaj jesteś, to bez zbędnego gadania zbudujemy dzisiaj najprostszą ławkę na swój balkon. Będzie to narożnik z kantówki pięć na pięć. Zapraszam na film.
Projekt tej ławeczki to jest czysty recykling, czyli zero waste. Kantówki pozyskane są z palet przemysłowych. Mogliście je już widzieć w moich filmach. Budowałem z nich swój stół warsztatowy, tą ramę, no i jakąś tam półkę z kantówki, którą robiłem kiedyś z Tomkiem i z Rafałem. Serdecznie Was, chłopaki, pozdrawiam w tym momencie. Materiał nie jest pierwszej jakości, jak i świeżości, ponieważ no, posiada jeszcze dziury po gwoździach i tak dalej, ale to będzie malowane w dosyć ciemny kolor i mam nadzieję, że tych dziurek nie będzie widać. Poza tym, no, jak to na ławce, przyjdą tam jeszcze potem poduszki, także to już całkowicie będzie niewidoczne, a materiał jest darmowy i fajna sprawa ogólnie wykorzystywać takie rzeczy. Fakt, noże w strugarce dostają troszeczkę wciry, ale coś za coś. Ja sobie mogę na to pozwolić. Moje noże do strugarki są bardzo tanie. Niedługo jeszcze sobie zrobię taki przyrząd do ostrzenia noży, więc y, takie noże za trzydzieści złotych komplet, czy tam czterdzieści, wystarczą mi na bardzo długi okres czasu, a poza tym to są noże zrobione z takiego masełka, więc naprawdę nie jest mi ich szkoda do takich projektów. Do projektów z twardszego drewna, tam gdzie wymagane jest to, żeby powierzchnia była naprawdę równa i płaska, służą inne noże, które są twardsze oczywiście i przeznaczone już do twardszych gatunków drewna. W międzyczasie, jak tutaj się rozgadałem, mogliście obserwować, jak docinam elementy do siedziska. To będą takie krótsze elementy, które będę montował między dłuższymi elementami. Stworzy to coś w rodzaju drabinki, na której będziemy sobie mogli usiąść. Lecz dłuższe elementy w jednym z elementów tego całego siedziska będę musiał połączyć ze sobą, ponieważ maksymalna długość tych moich kantówek to było sto dziesięć centymetrów, a ja potrzebuję tutaj około półtorej metra. Także robię wręgi, połączę to ze sobą, dodatkowo jeszcze zabezpieczę wkrętami, ponieważ nie ukrywam, zależało mi na czasie i chciałem działać już po prostu dalej, no a wkręty mi to umożliwiły, tak? Użyłem oczywiście kleju poliuretanowego, ponieważ nie wiem, jakie tam będą warunki na tym balkonie, więc y, dobrze użyć tego kleju wodoodpornego. No i oczywiście uważajcie na paluchy, lepiej założyć te rękawiczki, ponieważ on okrutnie brudzi ten klej. Tutaj macie już gotowe elementy, kleją się, a ja biorę się za następny etap.
A tym drugim etapem będzie stworzenie tego krótszego siedziska. Damy chwileczkę dla tych dłuższych elementów, żeby troszeczkę ten klej tam przyłapał. Zajmę się teraz tym. I to będzie ten element, który będę potem przykręcał do tego dłuższego elementu i dzięki temu w kształt takiej litery L stworzy nam się narożnik. Jak widzicie, posługuję się tutaj ściskiem kątowym, stworzę ramę, a potem każdy poszczególny szczebelek będę już montował na tej gotowej ramie. Elementy są docięte w taki sposób, że będzie to wchodziło raczej bez problemu. Będę to montował na wkręty, ponieważ nikt nie będzie naprawdę na to zwracał uwagi, to jest prosty projekt. Wiem, że mogłem to zakołkować przynajmniej, ale no, główna przyczyna to czas. Może kolejnym razem się bardziej postaram, gdy tego czasu będzie po prostu więcej. Ogólnie ta moja przerwa w dodawaniu filmów była spowodowana tym, że, że no, było brak czasu, uzbierały się jakieś roboty, musiałem no, na przykład zrobić tą ławkę, no ale to jeszcze nagrałem, było jeszcze parę innych projektów i musiałem między nimi skakać. Poza tym chyba świat się nie zawalił, że dwa filmy nie wyszły, ale cytując klasyka, moc jest ze mną, wracam. Mam nadzieję, że utrzymam systematyczność dodawania tych filmów, mimo tego, że ja z tego nie żyję, więc jeżeli jakiś film się kiedyś nie pojawi, no musicie to zrozumieć, tak? Bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Ale nie będziemy się teraz rozwodzić nad tym, jakie mam priorytety życiowe, ponieważ jest to film o ławce. Teraz właśnie widzicie, jak powstaje ta drabinka, dosyć szybko. Na końcu skręcam to jeszcze ściskami, te w środku takiej trochę wątpliwej jakości, trzeba uważać na zęby, ale, ale jakoś to tam ściska. Po prostu trzeba to robić wszystko z rozwagą i nawet marketowy sprzęt daje radę, naprawdę. A tutaj szwagier żartowniś pozdrawia hejterów. Na następnym ujęciu mamy już <laughs> gotową Gotową mamy drabinkę. No zaraz weźmiemy się za szlifowanie tego wszystkiego i będziemy powoli przymierzali się do montażu. Przymontujemy sobie nogi i już zostanie tylko walka z oparciami i podłokietnikami. Papierem ściernym załamuję krawędzie, ponieważ chciałem, żeby się troszeczkę tutaj wygodniej siedziało i te ostre krawędzie nie wbijały się w uda dla użytkowników. Wiem, że mogłem zrobić to frezarką i frezem zaokrąglającym, ale frezarka była zamontowana aktualnie pod stołem. Ogólnie to sobie możecie zobaczyć, jak montowałem tą frezarkę pod stół. Tam jest fajny patent na windę. Możecie to sobie podpatrzeć, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu. Film właśnie wyświetla się w karcie u góry ekranu. Zapraszam serdecznie do obejrzenia. Może i Ty spróbujesz sobie zamontować w ten sposób frezarkę. Bardzo ułatwia to pracę.
Ale dobra, znowu nie na temat, za dużo gadam, jedziemy dalej, czyli stworzenie podłokietnika. Ten podłokietnik jest połączony razem z nogami. Takich elementów potrzebujemy dwie sztuki, ponieważ jeden będzie z tego krótszego boku, drugi z tego dłuższego. Musimy to sobie ładnie rozrysować, ustalić kąty, najlepiej to sobie zrobić w jakimś programie, wtedy mamy fajny ogląd na to wszystko. Elementy wyglądają tak jak ten przed chwilą tutaj pokazany. No i co pozostało, tylko go teraz połączyć razem z siedziskiem, dodać do tego nóżki i już mamy ten element, na którym możemy sobie spokojnie siedzieć, ale już temat oparć to już jest temat troszeczkę bardziej pracochłonny niż to, co tutaj do tej pory robiłem. Nie powiem, bardzo się przy tym namęczyłem, ale to zaraz wszystko będziecie w trakcie widzieli, może Wam pójdzie szybciej, zobaczymy. Tymczasem dalej tkwimy w temacie montażu nóg. Ten duży element, jak możecie zauważyć, jest sporych rozmiarów. Na, troszeczkę to jest za dużo na mój warsztat. Przydałby się jakiś taki większy stół. I powiem Wam, że mam w planach stół i nawet wiem, jak go upcham do tego warsztatu. Bardzo ciekawy patent gdzieś tam znalazłem w internetach. Zobaczycie z czasem, jak to będzie wyglądało. Podejrzewam, że wiele osób do swoich małych warsztatów skorzysta z tego filmu, który się już powoli szykuje. Te dwa elementy należałoby jakoś ze sobą połączyć. Wymyśliłem sobie, że połączę to zwykłymi śrubami. To są śruby M osiem, nakrętka trzynastka, klucz trzynastka to chyba każdy ma w domu. No i tutaj wyznaczyłem sobie najpierw miejsca, gdzie będą otwory, przewierciłem to, no i wbiłem już te śruby w tą dłuższą część razem z łbem, żeby te drewno jest dosyć miękkie i to sobie fajnie weszło. Z drugiej strony, jak będę kręcił nakrętkę, po prostu mi się to już nie będzie obracało. Trzyma to fajnie, sądzę, że spokojnie wystarczy. Przecież nikt nie będzie na tym tańczył. A może? Powolutku tworzę już oparcie do naszego narożnika. Na początku potrzebowałem naciąć troszeczkę takich elementów, które będą pionowe i to na tych elementach będą położone takie poprzeczki, skręcone to będzie i sklejone i na tych elementach wtedy, na tych poprzeczkach będzie trzymało się całe oparcie. Oczywiście oparcie też będzie skręcone i do siedziska, i do tych poprzeczek. Miałem tutaj troszeczkę zabawy z docinaniem pod kątem tego elementu. Też musiałem ustalić sobie, w jakiej odległości będzie oparcie, tak żeby w ogóle można było usiąść w tym rogu. Przyznam się, że tutaj metodą prób i błędów udało mi się ustalić odpowiednie odległości. Na tyłek będziemy mieli jakieś trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów. No i bez problemu taki ktoś jak ja, który waży no tam niewiele poniżej stówki, spokojnie może na tym rogu usiąść. I tak ta ławka to wytrzyma, sprawdzone, więc bez obaw można spokojnie usadzić tam jakiegoś wielkiego habana. Tak to się prezentuje jeszcze bez oparcia. Założenie jest ogólnie takie, żeby Oparcie było pochylone, żeby siedziało się wygodniej, ponieważ wiem, że gdy zrobiłbym to pod kątem prostym, no raczej nikt by nie wytrzymał na tej ławce wypicia jednego chociażby piwka. Na szybkości, na ukośnicy pod kątem bodajże jedenastu stopni naciachałem elementów i zostały one przyklejone, jak i również potraktowane wkrętem dosyć sporych rozmiarów od spodu, jak i również od strony tej poprzeczki poziomej, którą będziemy mieli za plecami, więc stwórca tego nawet już nie ruszy. Jak widzicie, małym problemem tutaj były wymiary warsztatu, ale dla chcącego nic trudnego i proszę bardzo, udało się. Teraz na tym etapie sobie to pomalujemy.
Pozostała kwestia impregnacji naszej ławeczki. Mam tutaj koleżkę, który coś się popisuje troszeczkę, ale on będzie to malował, a ja w tym czasie zrobię deski na oparcie, tak żeby nie robić tego już z tej kantówki, ponieważ zabierze to za dużo miejsca i, i no i tyle. Także kolega bierze się do pracy. Pewnie na świeżym powietrzu, część zobaczycie, jak maluję tutaj, a, a ja pokręcę ze piłką. Dobra, wpis tam. Proponuję ci, żebyś pomalował sobie wszystkie narożniki.
Czyli narożniki.
Naroż... Tak, te jakieś tam takie ciężkie, ciężko dostępne miejsca, a potem sobie wałeczkiem. Malowałeś to wałeczkiem, nie?
A, czyli wałeczkiem tutaj, tak?
No wałeczkiem te takie już większe te, te powierzchnie, nie? No zobacz, on tutaj spokojnie wchodzi, wiesz.
A, dobra, dobra.
Tak żebyś na, na początku sobie posmarował te.
No, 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 no.
I tyle. I tyle. Idę. Nara.
Nie myślcie o mnie źle. Kuba sam chciał wystąpić w tym filmie i przyczynić się do budowy tej ławeczki, więc no nie robiłem tutaj większych problemów, a że nie lubię malować, bardzo dobrze się to wszystko złożyło. Swoją drogą młody również próbuje swoich sił na YouTubie. Jak widzieliście, kręci sobie tą piłeczką, ogólnie gra w koszykówkę, jest w tym całkiem dobry. Jak chcecie, możecie do niego wpaść na kanał, link macie u góry. Podbudujcie troszeczkę chłopaka, wiem sam po sobie, że bardzo to pomaga, no i tak morale rosną, także liczę na was. Ławeczka została pokryta dwukrotnie impregnatem w kolorze palisander, firma na S. Wydaje mi się, że spokojnie znajdziecie ten kolor, jeżeli wam się podoba. Przy montażu tych desek do oparcia było troszeczkę pomiarów. Nie wiem czemu zniknął mi materiał z aparatu, aczkolwiek trzeba zacząć robotę od narożnika, tak żeby potem te deski, które schodzą się w narożniku, nachodziły na te deski, które są już w tym narożniku. Tutaj widać na ujęciach, że są dziury po wkrętach. Troszeczkę się z tym bawiłem, było trochę prób. No i te deski do oparcia trzeba było zacinać pod dwoma kątami jednocześnie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to robiłem i tak dalej, pytajcie w komentarzach, ja chętnie na to odpowiem. Bardzo przepraszam, ale no zginął mi materiał po prostu z aparatu i nie jestem w stanie tego pokazać. Deski były surowe, ponieważ chciałem je pomalować w całości, żeby były dobrze zabezpieczone. No i to już jest koniec filmu. Zaraz Wam tutaj jeszcze parę rzeczy od siebie powiem. Do usłyszenia.
No i ostatecznie prezentuje się to w ten sposób. Póki co stoi to jeszcze w warsztacie, także warunki tak, no nie jest, nie jest to ładnie jakoś pokazane. Oczywiście zdjęcie zobaczycie na końcu. Przy tym projekcie nauczyłem się parę rzeczy, które przydadzą mi się na pewno w przyszłości. Tutaj był problem taki, że chciałem zrobić yy, takie pochylone te siedzisko do tyłu, tak żeby się wygodnie siedziało, ale nie miałem pomysłu, jak to połączyć tutaj w tym rogu. Więc jeżeli mógłbyś, wiesz jak to zrobić, yy, napisz mi to w komentarzu, chętnie się dowiem. Krótka przerwa była. Przepraszam moich widzów, którzy czekali na filmy. Teraz już filmy będą się pojawiały. Przynajmniej będę próbował, żeby się pojawiały co tydzień. Co mogę powiedzieć? Jeżeli film się podobał, udostępnij to, daj łapę w górę, czy też w dół, obojętnie twoja, twoja decyzja. Yy. Subskrybuj kanał, jeżeli tego nie robisz i zapraszam Cię serdecznie za tydzień. Cześć!